Witajcie, kochani. Dzisiejszy odcinek będzie o tym, jak przeżyć zawał serca, gdy jesteś sam w domu. Czyli jak przeżyć zawał serca w pojedynkę. Jak wiadomo, zawał serca to jest jedna z najczęstszych przyczyn nagłych zgonów u osób powyżej sześćdziesiątego roku życia. Ale nie tylko, bo u młodych ludzi też zdarzają się zawały serca. Kluczowym elementem przeżycia jest szybkie rozpoznanie objawów i natychmiastowe działanie, nawet jeżeli jesteś sam w domu. Dlaczego mówię, że czas jest kluczowy? A mianowicie dlatego, że każda minuta niedokrwienia mięśnia sercowego to komórki mięśnia sercowego obumierają. I im szybsza pomoc nadejdzie, tym większa szansa na przeżycie. Nawet kilka minut zwłoki może pogorszyć rokowanie danej osoby. Zawał serca to sytuacja, w której tętnica doprowadzająca krew do serca zostaje nagle zablokowana przez blaszkę miażdżycową w naczyniu i tworzy się wtedy skrzep. Krew nie dopływa do części serca, serce próbuje pracować, ale dusi się bez tlenu, a bez tlenu mięsień sercowy zaczyna umierać. Na początek wymienię typowe objawy zawału serca, które każdy musi znać. Najczęstsze objawy, czyli objawy klasyczne, to następuje wtedy silny, uciskający ból w klatce piersiowej trwający więcej niż pięć minut. Tak jakby słonie, w cudzysłowie oczywiście, siadły na twoją klatkę piersiową. Jest to ból promieniujący do ramienia, najczęściej lewego, do żuchwy, pleców, ręki, barku. To zależy u każdego, czasem mogą być inne objawy. Występuje też duszność, uczucie braku powietrza i następuje szybki oddech oraz następuje zimny pot, oblewa cię pot, twoja koszula robi się mokra od potu. Następuje lęk, panika i nagła słabość, czyli twoje nogi robią się jak z waty, w cudzysłowie, i nie możesz ustać na nogach. Następują nudności, zawroty głowy, nagła dezorientacja, a nawet omdlenie.
Występuje też lęk przed śmiercią, czyli uczucie, że coś bardzo złego się dzieje. Nagły, ogromny niepokój. Objawy częste u seniorów, które są czasem nietypowe, to następujące objawy. Ból brzucha, zgaga, mdłości jak przy zatruciu, mniejszy ból, ale stały ucisk w klatce piersiowej. Może wystąpić tylko duszność bez żadnego bólu oraz nagła potrzeba siedzenia lub położenia się. Są to oczywiście nietypowe objawy, które teraz wymieniłam. Więc co robić krok po kroku, jeśli jesteś sam? Czas to życie i każda minuta opóźnienia to gorsza szansa na przeżycie i trwałe zdrowie. Po pierwsze, natychmiast zadzwoń po pomoc. Nie czekaj, bo zawał sam nie minie. Nie zastanawiaj się, bo pierwszy krok to decydujące działanie, aby cię uratować. Nie czekaj ani chwili, nie zastanawiaj się, nie powtarzaj sobie, że może to tylko niestrawność i może wszystko minie za chwilę. Z każdą minutą czekania uszkodzenie mięśnia sercowego pogłębia się, więc zadzwoń. Następnie, jakie numery wy-, wykręcić? Więc kiedy poczujesz ten ból, objawy zawału serca, to natychmiast zadzwoń na pogotowie na numer sto dwanaście w Polsce lub dziewięćset jedenaście w U S A i powiedz jasno: podejrzewam zawał serca, jestem sam, sama w domu, potrzebuję karetkę i włącz głośnik w telefonie. Podaj nazwisko, adres i wiek. Nie odkładaj telefonu. Następnie otwórz drzwi wejściowe, jeżeli możesz, zanim stan się pogorszy, by ratownicy mogli wejść, nawet jeżeli stracisz przytomność. Potem przyjmij pozycję półsiedzącą, wyprostowaną. Usiądź wygodnie, oprzyj plecy, nogi zgięte, barki rozluźnione. Siedząc prosto z podpartymi plecami, poprawiasz przepływ powietrza do płuc. Obniżasz ciśnienie w klatce piersiowej i umożliwiasz bardziej efektywny przepływ krwi.
Unikaj leżenia płasko. To tylko może pogorszyć oddychanie, bo pozycja leżąca zmusza serce do cięższej pracy, szczególnie u osób starszych, z osłabioną funkcją serca lub chorobami współistniejącymi. Kiedy dochodzi do zawału serca, każdy ruch wpływa na obciążenie, jakie serce musi wytrzymać, więc usiądź w pozycji wyprostowanej. Następną rzecz to weź aspirynę, jeżeli możesz i nie masz przeciwwskazań. Jeżeli nie masz uczulenia ani wrzodów, to weź od stu sześćdziesięciu do trzystu dwudziestu pięciu miligramów aspiryny. Rozgryź w zębach i połknij. Nie połykaj całej aspiryny w całości, bo rozgryziona aspiryna działa szybciej. Weź tylko zwykłą aspirynę. Nie bierz żadnego ibuprofenu ani paracetamolu. Nie bierz innych leków przeciwbólowych. Aspiryna to nie tylko środek przeciwbólowy, ale jeden z najsilniejszych leków zwalczających zakrzepy, jaki można dostać bez recepty. Aspiryna działa poprzez rozrzedzenie krwi i zapobiega powiększaniu się skrzepu, utrzymując pewien przepływ do czasu przybycia pomocy. Badania wykazują, że za, zażycie aspiryny podczas zawału serca zmniejsza ryzyko zgonu u pacjentów o dwadzieścia trzy procent. Ale jest jeden haczyk, bo szybkość wzięcia tej aspiryny ma znaczenie. Im szybciej dostanie się do krwioobiegu, tym szybciej zacznie działać. Połknięcie aspiryny może zająć czasem dziesięć do piętnastu minut, zanim rozłoży się w żołądku. A w sytuacji, gdy liczy się każda sekunda, te minuty mogą uratować mięsień sercowy i uratować twoje życie. Następnie, jeśli masz nitroglicerynę, bo lekarz ci przepisał, to użyj jej zgodnie z zaleceniem lekarza. Nie bierz nitrogliceryny profilaktycznie. Oddychaj wolno i spokojnie, nie kasłaj celowo. Chociaż w niektórych książkach pisze, żeby kaszleć, nie rób tego. Nie kaszel na siłę, bo to tylko może pogorszyć twój stan z-, z-, zdrowia w tym momencie. Wdech ma trwać cztery sekundy i wydech sześć sekund, mniej więcej, bo to zmniejszy obciążenie serca.
Pozostań nieruchomo i pod żadnym pozorem nie prowadź samochodu, aby dojechać do szpitala. Nie ryzykuj utraty przytomności za kierownicą. Nie chodź po domu bez sensu, tylko usiądź. Nie ruszaj się i nie sięgaj po żadne rzeczy, tylko czekaj na pomoc. Pod żadnym pozorem nie przebieraj się, nawet jeżeli masz mokrą koszulę. To nie szkodzi, nie bierz prysznica, bo to tylko ryzyko upadku i utraty sił. Czyli zapamiętaj najważniejsze, by zwiększyć szanse przeżycia. A jeżeli podejrzewasz zawał serca i jesteś sam, sama w domu, to reaguj natychmiast. Nie czekaj, zadzwoń po pogotowie, weź aspirynę, utrzymuj spokój, weź głębokie oddechy, usiądź na stołku, w wersalce, w pozycji siedzącej i nie kładź się. A teraz domowe zasady ratunkowe. Po pierwsze, trzymaj telefon zawsze blisko łóżka lub w kieszeni. Miej przygotowaną listę leków i chorób w widocznym miejscu. Choroby takie jak nadciśnienie, choroba serca, cukrzyca i tym podobne. Niech twoi sąsiedzi lub rodzina są na bieżąco informowani regularnie o stanie twojego zdrowia. Noś przy sobie przycisk S O S na szyi, na przykład może to być Life Alert lub smart zegarek taki jak Apple Watch lub noś opaskę alarmową na rękę. Przynajmniej raz na miesiąc przećwicz dzwonienie, takie na niby symulację, na numer ratunkowy. Ten, to w Polsce jest sto dwanaście, a w Stanach dziewięćset jedenaście. Telefon o pomoc. Ponadto trzymaj ładowarkę do telefonu przy łóżku, bo telefon musi być naładowany. Trzymaj butelkę z wodą, aby popić aspirynę. A co powinno się znajdować w apteczce seniora? Aspiryna oczywiście trzysta dwadzieścia pięć miligramów, bo to jest natychmiastowa pomoc. Nitrogliceryna, jeżeli jest Ci przepisana dla pacjentów kardiologicznych. Regularnie przyjmuj leki, czyli powinny tam się znajdować Twoje leki, które przyjmujesz, przyjmujesz, cała lista leków, no bo ratownicy potrzebują tych informacji od Ciebie później.
A teraz co zmniejsza ryzyko zawału serca po sześćdziesiątym roku życia? Ważna jest stała aktywność fizyczna. Spacery trzydzieści minut dziennie. Przyjmuj leki codziennie o tej samej porze. Ważne jest niepalenie papierosów. Ponadto dieta śródziemnomorska, czyli składająca się z warzyw, owoców, ryb, oliwy. Ważne jest picie wody, półtora litra dziennie do dwóch litrów i spożywaj oczywiście mniej soli. Ważny jest sen, siedem do ośmiu godzin dziennie w nocy. Redukcja stresu jest ważna, modlitwa, medytacja. Musisz mieć jakieś hobby, jak nie pracujesz. Regularna kontrola ciśnienia, cukru, cholesterolu. Ważne są regularne badania lekarskie i E K G, przynajmniej raz w roku. Dobrze mieć także przy sobie telefony. Telefon, jakieś telefony do bliskich. Ważne jest dla seniora stały kontakt z rodziną i ze znajomymi. Także utrzymujcie stosunki, dobre stosunki z rodziną, bo to jest na starość bardzo pomocne. To na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Cieszę się, że ze mną jesteście i zapraszam do oglądania następnych odcinków. Proszę również podzielcie się tym filmem ze znajomymi, zasubskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę. Pozdrawiam Was i życzę miłego dnia.
Proszę o subskrypcję i polubienie mojego filmu. Obejrzyjcie następny filmik. Buziaczki dla Was!